Ludziska, z tej strony Kacperek.pl. Dzisiaj nagrywamy odcinek z HTC, to będzie taki zapowiedź tego serwera i zreklamowanie go. Tutaj oczywiście mamy zasady. Admin zawsze ma rację. Numer 1. Nie spam na czacie. Numer 2. Numer 3. Nie żebraj itemów od admina. 4. Bany są na 7 dni. 5. Helpop jest tylko do zgłaszania cheaterów lub problemów. 6. Nie obrażaj osób na czacie. 7. Ani adminów. Admini. Olwa, Zuko, Name, Scape. Dobra, tego nie czytam, bo to są... Tutaj są craftingi Lucky Blocka, nie wiem skąd wziąć tą gąbkę, ale dobra. Tutaj jest crafting rzucane TNT, jak będziecie widzieć. Tutaj. Tak się otworzy. Koksik oczywiście musi być. Tutaj jest crafting stoniarki. Puszki Pandory tutaj ma być, ale nie ma. Tutaj widzicie, tu jest crafting stoniarki, tu jest crafting autofosy, przepraszam. Tutaj jest crafting seta pro chyba 15, czekajcie, bo zobaczę. Ta, cały secik pro 15, od głowy aż do bucików. Ja mam buciki na razie, bo to się robi ze szmaragdów. Ale zobaczcie, jaki drop. Tutaj jest mega drop właśnie, to jest... Tylko jest bardzo mała szansa na szmaragda. To jest wszystko po 60. Tak. Tutaj są losowe TP, gąbka. Patrzcie, wyteleportowała mnie o info elfy. Watch Lagens. La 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 lagens. Sobie tutaj pofruwa, może znajdę kuboida. Patrzcie, mam Huzuni, ale jak widzicie nie używam go. Widzicie tutaj gdzieś Huzuni? Przy sobie tutaj, o tutaj nie ma criticala, aury nie. No co tutaj jeszcze powiedzieć? Dobijecie pod tym filmikiem jedną łapkę w górę. Pójdziemy na spawna. Jedną łapkę w górę, to będzie fajnie.
Undercover on the beat, so twerk it, bitch.
To dostaniemy, to może zrobię długi odcinek, to jest 20 minutowy. 20-minutowy, przepraszam. Staniemy sobie tutaj na serduszko. Tak jak widzicie, fajna zapowiedź kanału. Jeśli się wam spodobała, jeśli nie, zostawcie lajka, łapkę w górę, subskrypcję, łapkę w dół. To jest fajnie to tak porobione. To jest napis htc.ip, podam w opisie. A czy już była jeden odcineczek, ale to jest tak zapowiedź takiego kanału. Staniemy sobie tutaj. O, czekajcie. O. Tutaj i F5. Jeszcze raz.
F5. Dobrze. To by było na tyle w tym odcineczku. Oczywiście patrzcie, patrzcie, zmienił mi się skin. Miałem innego. Dobrze. To by było na tyle w tym odcineczku. Z zapowiedzi kanału. Zapowiedzi kanału, zapowiedzi serwera HTC i z serii HTC. Czy będziecie chcieli? Cześć.